Yy, Yamaha Wolverine czterysta pięćdziesiąt. Dobrze mówię, Kasperek, nie?
Tak, czterysta pięćdziesiąt.
Yy, taki przebieg jest w tej Yamaszce, szesnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy kilometry. No i ostatnie poprawki, jakieś diody tam nie działają. Wyciągarkę zamontowaliśmy, tak to wygląda z przodu.
Idę pod ten.
Nie do końca tutaj wcześniej ktoś, kto robił sobie te, te tutaj rolki do, do haka, to przemyślał, no rolki raczej wąsko się montuje. Hak powinna, lina powinna iść między tymi dwoma rolkami, góra-dół. No ale właściciel stwierdził, że tak to zostawiamy. Yamaszka jest złożona i można śmigać. Jedyne co to właściciel jeszcze tutaj sobie musi porządek z tym zrobić, to jest sterowanie wyciągarki. Ktoś wcześniej sobie tak to wymyślił. No ale nie działa to, także po prostu jest y, zrobione na tym oryginalnym przełączniku. No i tyle, pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do subskrypcji kanału, oglądania nas. Siema.